10 największych wsi w województwie zachodniopomorskim. Cześć! Dzisiaj kolejny film z serii Największe wsie w Polsce w poszczególnych województwach. Wskaźnikiem użytym w rankingu jest wielkość populacji. Przypomnę jeszcze raz, bo mówiłem już o tym w każdym filmie z tej serii, że często piszecie w komentarzach, podając jakąś miejscowość, że jest większa niż ta w rankingu. Wszystkie te, które podajecie, to są gminy, a nie wsie. Gmina ma zawsze większą populację niż jej siedziba. Standardowo zachęcam gorąco do zostawiania łapek w górę pod filmem, jeśli film Wam się spodobał, oraz do zasubskrybowania kanału. Zapraszam do oglądania. Numer 10. Sławoborze. Jest to wieś zlokalizowana na terenie powiatu świdnickiego, w gminie o tej nazwie Sławoborze. Populacja wsi według danych z roku 2018 wyniosła 1972 mieszkańców. Brak informacji odnośnie powierzchni. Pierwsze wzmianki o wsi pochodzą z roku 1291. Wtedy Sławoborze było częścią kasztelanii świdnickiej. Do roku 1945 miejscowość była znana jako Stolzenberg. Warto dodać, że w latach 80. we wsi znajdował się dworzec kolei wąskotorowej, który później zlikwidowano. Numer 9. Dolice. Jest to wieś położona na terenie powiatu stargardzkiego w gminie Dolice. Populacja wsi według danych z roku 2018 wyniosła 1984 mieszkańców. Brak informacji odnośnie powierzchni. Pierwsze wzmianki o osadnictwie na tym terenie, a dokładniej o plemieniu Pyrzyczan, datujemy na rok 850 naszej ery. Wieś natomiast powstała w roku 1282. Z najważniejszych zabytków i miejsc w Dolicach warto wymienić murowany kościół parafialny z 1596 roku, grodzisko z XIII wieku, park dworski ze starodrzewem, zabytkową aleję dębów czerwonych czy zabytkową aleję klonów, jesionów i dębów szypułkowych. Wspomnę też o występowaniu w Dolicach tzw. głazów narzutowych, czyli fragmentów skały litej przyniesionych przez lądolód. Wyróżnia się tu moskorzyński głaz, moglicki głaz, głaz rolnik czy głaz stół ofiarny. Jako ciekawostkę dodam, że w województwie zachodniopomorskim i tym samym powiecie występuje jeszcze jedna wieś o tej samej nazwie – Dolice.
Numer 8. Rosnowo. Jest to wieś zlokalizowana na terenie powiatu koszalińskiego w gminie Manowo. Populacja wsi według danych z roku 2018 wyniosła 1995 mieszkańców. Brak informacji odnośnie powierzchni. Z najciekawszych miejsc w Rosnowie warto wymienić ośrodek wypoczynkowy Rancho w Dolinie Radwi, ośrodek wypoczynkowy Radew Rosnowo czy zespół hydrotechniczny elektrowni Rosnowo z lat 1910-24. Jeśli ktoś szuka miejsca na agrowakacje, to Rosnowo to coś dla niego. Na terenie wsi działa wiele gospodarstw agroturystycznych. Numer 7. Trzebież. Jest to wieś zlokalizowana na terenie powiatu polickiego w gminie Police. Populacja wsi według danych z roku 2018 wyniosła 2136 mieszkańców. Brak informacji odnośnie powierzchni. Pierwsze wzmianki o Trzebieży datujemy na rok około 1280, bowiem wtedy książę pomorski Bogusław IV nadał wieś mieszczaninowi ze Szczecina. Z najważniejszych zabytków i miejsc we wsi trzeba wymienić Kościół Podwyższenia Świętego Krzyża z 1745 roku, pastorówkę szachulcową z początku XIX wieku czy dom szachulcowy z drugiej połowy XVIII wieku. Ponadto w Trzebieży znajdują się cztery szlaki turystyczne. To jest szlak Puszczy Wkrzańskiej, szlak Puszcza Wkrzańska, szlak parków i pomników przyrody oraz międzynarodowy szlak rowerowy wokół Zalewu Szczecińskiego R66. Numer 6. Zieleniewo. Jest to wieś położona na terenie powiatu kołobrzeskiego w gminie Kołobrzeg. Populacja wsi według danych z roku 2018 wyniosła 2191 mieszkańców. Brak informacji odnośnie powierzchni. Warto zaznaczyć, że wieś wciąż się rozwija, bo w porównaniu do roku 1997 Zieleniowo prawie podwoiło swoją populację, która wtedy wynosiła 1235 mieszkańców. Wieś składa się z zasadniczej części rozciągającej się mniej więcej wzdłuż drogi wojewódzkiej nr 102. Jeśli chodzi o najważniejsze miejsca w Zieleniewie, to praktycznie nie istnieją. Jedynie co tu można wymienić, to Bibliotekę Publiczną Gminy Kołobrzeg.
Numer 5. Warzymice. Jest to wieś położona na terenie powiatu polickiego w gminie Kołbaskowo. Populacja wsi według danych z roku 2018 wyniosła 2391 mieszkańców. Brak informacji odnośnie powierzchni. Pierwsze wzmianki o osadnictwie na tym terenie pochodzą z roku 1220, a w roku 1844 Wawrzymice liczyły 243 mieszkańców. Do roku 1945 wieś zwana była Klein Reinkendorf. Numer 4. Ustronie Morskie. Jest to wieś położona na terenie powiatu kołobrzeskiego w gminie o tej nazwie Ustronie Morskie. Populacja wsi według danych z roku 2018 wyniosła 2417 mieszkańców. Brak informacji odnośnie powierzchni. Początkowo, czyli do końca XIX wieku, wieś była wsią rybacką. Wraz z rozwinięciem się turystyki nad polskim morzem wieś stała się typowym kurortem turystycznym, przez wielu mylonym z miastem. Ustronie Morskie składa się z trzech integralnych części wsi, to jest Chrustwo, Krasnobrzeg czy Stęszyce. Z najciekawszych miejsc i zabytków we wsi trzeba wymienić lokalne kąpieliska, przystań morską z roku 1994 czy wojenne umocnienia. Dla najciekawszych dodam, że miejscowość posiada własną drużynę sportową Astra Ustronie Morskie. Numer 3. Dobra. Jest to wieś zlokalizowana na terenie powiatu polickiego w gminie o tej nazwie Dobra. Populacji wsi według danych z roku 2018 wyniosła 2621 mieszkańców. Brak informacji odnośnie powierzchni. Początki istnienia miejscowości datujemy na wiek IX, bowiem z tego okresu pochodzi tzw. kurhanowe cmentarzysko. Początkowo wieś zwana była z języka niemieckiego Daber. W roku 1947 nazwę zmieniono na obecną. Z najważniejszych zabytków i miejsc we wsi warto wymienić kościół parafialny oraz dwa szlaki turystyczne, to jest szlak Puszcza Wkrzańska i szlak parków i pomników przyrody. Numer 2. Mielno. Jest to wieś położona na terenie powiatu koszalińskiego w gminie o tej nazwie Mielno. Populacja wsi według danych z roku 2018 wyniosła 3239 mieszkańców, natomiast powierzchnia to przeszło 33 km2. Do czasu II wojny światowej Mielno zwane było Grossmolen, a w roku 1947 nazwę zmieniono na obecną. Miejscowość obecnie jest znanym kurortem turystycznym położonym przy Morzu Bałtyckim.
Funkcjonują tam dwa kąpieliska, tak zwane Mielno 216 i Unieście 221. Oprócz tego z najważniejszych i najciekawszych miejsc w Mielnie trzeba wymienić Park Dworski z przełomu XVIII i XIX wieku, Kościół Przemienienia Pańskiego z XV wieku, przebudowany w XIX wieku, pomnik Syreny z tarczą i mieczem czy pomnik Morsa. Numer 1. Mierzyn. Jest to wieś w Polsce położona na terenie powiatu polickiego w gminie Dobra. Populacja wsi według danych z roku 2018 wyniosła 6146 mieszkańców. Brak informacji odnośnie powierzchni. Początki osadnictwa na tym terenie pochodzą z XI i XII wieku. Z najważniejszych i najciekawszych zabytków w Mierzynie warto wymienić XII-wieczny kościół parafialny Matki Boskiej Bolesnej czy XIX-wieczny drewniany wiatrak Koźlak. Dla ciekawskich dodam, że wieś ma swoją drużynę piłkarską, czyli Gminny Klub Sportowy Mierzyn. I tym sposobem dobrnęliśmy do końca materiału. Jeśli filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba oraz zostawiajcie swoje pomysły na filmy w komentarzach. Zachęcam Was również do obejrzenia naszych poprzednich filmów. Jeszcze raz dzięki wielkie za uwagę. Do następnego, cześć!